W zadaniu trzynastym mamy naszkicować wykresy funkcji f oraz g. Czyli zacznijmy od wykresu funkcji f, czyli tak, ten wykres będzie się składał z dwóch fragmentów. Czyli możemy najpierw narysować sobie wykres funkcji o wzorze y równa się x dla x znajdującego się w przedziale od minus nieskończoności do dwójki. A więc stworzymy sobie tutaj tabelkę, wybierzemy x, które oczywiście należą do tego przedziału. Czyli zauważcie, że w tym przedziale, czy ostatnia liczba, która się znajduje tutaj, to będzie dwójka. I ta dwójka nie należy do naszego przedziału, ponieważ mamy kółeczko otwarte. Czyli to sobie zaznaczymy na wykresie w, wykre-, w układzie współrzędnych kółeczkiem niezamalowanym. No i możemy jeszcze wybierać liczbę mniejszą od dwójki, czyli na przykład jeden, możemy także wybrać zero. I teraz wyznaczamy y, czyli w miejsce x podstawimy zero, no bo zobaczcie, że tutaj y jest równy x-owi, czyli gdy x jest równy zero, y jest równy dokładnie tyle samo, czyli mamy sporządzoną tabelkę, no i to sobie należy narysować. Czyli mamy punkt zero, zero tutaj, punkt kolejny jeden, jeden i teraz będziemy mieli kółeczko zamalowane dwa, dwa, kółeczko niezamalowane oczywiście w punkcie dwa, dwa, czyli zaznaczyłam to sobie w ten sposób. No i tutaj po x-ach zdążamy do minus nieskończoności, czyli to oznacza, że fajnie byłoby jeszcze sobie dorysować kilka dodatkowych punktów na tej zasadzie, żeby było widać, w którą stronę ten wykres nam funkcji będzie zmierzał. Teraz spojrzymy na drugą część, czyli tutaj y jest równy dwa, to będzie ten wzór, no i x należą od dwóch do nieskończoności, czyli znowu możemy stworzyć sobie tabelkę, no i narysować drugą część wykresu. Czyli tak, tutaj z kolei nasz przedział zaczyna się w dwójce, czyli na początku dwójkę zapiszę, kółeczko będzie zamalowane, ponieważ mamy nawias ostry i możemy wybrać jeszcze liczby większe, czyli trójkę, czwórkę i tak dalej. Y jest zawsze równy dwa, czyli tutaj dwójkę wpiszemy. Zaznaczamy punkty, dwa, dwa kółeczko zamalowane, czyli to należy sobie zamalować, trzy, dwa, czyli tu mamy punkcik, cztery, dwa, no i lecimy do plus nieskończoności tutaj po x-ach, czyli wykres funkcji przedłużamy. I to jest wykres funkcji f. W zadaniu proszą nas, nas także o narysowanie wykresu funkcji g, czyli zobaczcie, że wykres funkcji g Powstanie poprzez przesunięcie wykresu funkcji f o wektor minus trzy, zero. Ja tutaj prawie w każdym zadaniu odwołuję się do tego wzoru na przesunięcie funkcji o wektor. I fajnie byłoby, gdybyście zawsze to sobie zapisywali. No i teraz musicie sprawdzić. P to będzie pierwsza współrzędna, wierzch-, pierwsza współrzędna wektora, czyli minus trzy. No jeżeli sobie wstawimy tutaj, to mamy x odjąć minus trzy, czyli x plus trzy, to nam się zgadza. To jest druga współrzędna wektora, czyli jest równa zero, czyli jeżeli tu dodamy zero, to faktycznie no tak będzie wyglądał ten wzór, który mamy tutaj zapisany. A jeżeli pierwsza współrzędna wektora jest ujemna, to przesuwamy wykres funkcji w lewo w kierunku liczb ujemnych. No to wybieramy te punkty charakterystyczne, na pewno ten, czyli raz, dwa, trzy tutaj. Jeszcze może ten punkt, raz, dwa, trzy i łączymy to w ten sposób, żeby oczywiście zachować kształt wykresu. No i tutaj będziemy przedłużali, możemy wybrać sobie jakiś dowolny punkt, na przykład ten raz, dwa, trzy i wtedy wędrujemy w to miejsce, no ale to też należy sobie przedłużyć, czyli tak będzie wyglądał wykres funkcji g. W podpunkcie B zacznijmy od narysowania wykresu funkcji f, czyli najpierw narysujemy sobie fragment funkcji o wzorze y równa się minus x w tym przedziale. Czyli widzimy, że nasz, nasz wykres się będzie kończył na minus jedynce i tu, ponieważ mamy nawias okrągły, kółeczko musi być niezamalowane. No i możemy wybrać liczby mniejsze, czyli minus dwa, minus trzy. Podstawiamy do wzoru, czyli dostawiamy minus do x. Jak do minus trójki dostawimy minus, otrzymamy trzy. Tu mamy dwa, tu mamy jeden. Rysujemy na wykres, czyli minus trzy, trzy, taki punkt zaznaczmy, mamy tutaj minus dwa, dwa, minus jeden, jeden, kółeczko otwarte i widzimy, że tutaj no te kolejne x możemy sobie spokojnie wybierać, czyli wykres funkcji przedłużmy. To będzie pierwsza część wykresu. Teraz, jeżeli chodzi o drugą część, to wzór to y równa się jeden. To jest przedział, czyli zaczynamy w minus jedynce, tu kółeczko będzie zamalowane. Idziemy do plus nieskończoności, czyli wybieramy liczby większe, zatem na przykład zero oraz jeden, y jest równy jeden zawsze. No i zaznaczamy minus jeden, jeden, malujemy ten punkt, zero, jeden tutaj, jeden, jeden w tym miejscu. No i możemy ten wykres w ten sposób przedłużyć. To jest wykres funkcji f.
Jeżeli chodzi o wykres funkcji g, to otrzymamy go przekształcając, przesuwając wykres funkcji f o wektor o współrzędnych pięć, zero, czyli pięć jednostek w prawo. No to zaznaczmy, czyli stąd wędrujemy pięć jednostek w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy tutaj i może ten punkt wybierzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć tutaj. No i połączymy, mamy pierwszą część wykresu. Oczywiście on nam dalej biegnie, więc tą część także sobie tutaj przedłużyłam. No i lecimy jeszcze do plus nieskończoności, czyli tak wygląda wykres funkcji g. Spójrzmy teraz na podpunkt C. Narysujmy najpierw wykres funkcji f, czyli pierwszy wzór to y równa się minus jeden. X wybieramy z tego przedziału, czyli na końcu minus jedynkę. Kółeczko będzie niezamalowane, no i liczby mniejsze, czyli minus dwa, minus trzy. Jak widzicie, y jest po prostu równy minus jeden, no i mamy punkty do zaznaczenia. Minus trzy, minus jeden tutaj, minus dwa, minus jeden w tym miejscu, minus jeden, minus jeden, kółeczko niezamalowane. No i tak wygląda pierwsza część wykresu. Drugi wzór to y równa się x. No i tutaj mamy, zobaczcie, dziedzinę, czyli zaczynamy w minus jedynce, kółeczko zamalowane i liczby większe, czyli na przykład zero, jeden, dwa, trzy i tak dalej. Wzór funkcji jest taki, czyli y jest równy x-owi, czyli tu mamy minus jeden, tutaj zero, a tutaj jeden. Minus jeden, minus jeden, kółeczko malujemy, zero, zero, jeden, jeden, no i to należy połączyć. W ten sposób gdzieś biegnie nasz wykres funkcji f. Jeżeli natomiast chodzi o wykres funkcji g, czyli tej, którą mamy tutaj, to znowu zapiszmy sobie wzór na przesunięcie o wektor. No i z tego widać, że pierwsza współrzędna wektora będzie równa dwa, druga będzie równa cztery, bo to jest p, to jest q, czyli jak podstawimy sobie do wzoru, mamy x odjąć dwa plus cztery, co nam się zgadza z tym, co mamy tutaj. Czyli co to oznacza? Jeżeli pierwsza współrzędna jest dodatnia, to przesuwamy wykres w prawo, druga jest dodatnia, czyli do góry, czyli dwie jednostki w prawo i raz, dwa, trzy, cztery do góry. No i na przykład jeszcze ten punkt, dwie jednostki w prawo, raz, dwa, trzy, cztery do góry i łączymy. Tutaj troszkę wyżej podejdźmy. No i może jeszcze te punkty, chociaż w sumie tutaj wiemy, jak będzie wykres wyglądał, czyli nawet tych punktów nie musimy przesuwać, spokojnie wykres możemy tej funkcji narysować, czyli to będzie wykres funkcji g.
No i spójrzmy na podpunkt ostatni. Najpierw narysujmy wykres funkcji f, czyli pierwszy wzór to y równa się minus dwa, drugi to y równa się minus x. No i tutaj na końcu zapiszemy dwójkę w naszych x-ach. No i kółeczko musi być niezamalowane i możemy wybierać liczby mniejsze, czyli na przykład jeden oraz zero. Y jest po prostu równy minus dwa, czyli to sobie w ten sposób zapiszmy. Mamy punkt zero minus dwa tutaj, jeden minus dwa, no i dwa minus dwa, kółeczko otwarte. No i rysujemy pierwszy fragment wykresu w ten sposób. Jeżeli chodzi o drugą część, to wzór już sobie tutaj zapisaliśmy, y równa się minus x. Patrzymy, jakie x możemy wybrać. No dwójkę musimy wybrać, bo tutaj kółeczko będzie zamalowane. No i liczby większe, czyli na przykład trzy oraz cztery. Podstawiamy do wzoru, czyli tu mamy minus x, czyli y tutaj będzie minus dwa, tu minus trzy, a tutaj minus cztery. Tak, do x dostawiamy minus i wówczas otrzymujemy y. No to dwa minus dwa zaznaczamy, dwa minus dwa kółeczko zamalowane, następnie raz, dwa, trzy, raz, dwa minus trzy tutaj, cztery minus cztery w tym miejscu, no i możemy kilka jeszcze dodatkowych punktów tutaj sobie narysować. I tak wygląda już cały wykres funkcji f. Mamy jeszcze do narysowania wykres funkcji g, czyli za-, zapiszmy sobie, jak wygląda wzór na przesunięcie o wektor i odczytajmy współrzędne wektora przesunięcia. Czyli mamy plus trzy, tu we wzorze mamy minus, czyli pierwsza współrzędna musi być ujemna, no bo x odjąć minus trzy to dwa minusy na, nam dadzą plus. Mamy plusik i plusik, czyli znaki się zgadzają, czyli druga współrzędna jest równa jeden. Czyli wykres funkcji przesuwamy o trzy jednostki w lewo i jedną do góry. Czyli najpierw ten punkt, trzy jednostki w lewo, jedną do góry. No i rysujemy pierwszą część wykresu. No i tutaj powiedzmy wybierzmy sobie ten punkt, raz, dwa, trzy jednostki w lewo i jedną do góry tutaj. Łączymy i to będzie wykres funkcji g.